Fiorello, mio signor, di, la vedi? Signor no. Ah, che vano ogni speranza. Signor
Wciągające, bardziej wciągające StarCraft 2 i tym oto radosnym wstępem witam Was w nowym odcinku Ligi Upośledzonych Dżentelmenów. Postanowiłem kontynuować ten cykl, bo jak to w StarCrafcie bywa, zawsze pojawiają się jakieś ciekawe przypadki. Ten odcinek w sumie poświęcony jest jednej z moich gier, którą krótko można opisać jako krótka rozprawa między trzema stronami. Mną, moim sojusznikiem, tutaj w tej roli Protoss, TK Ghost i przeciwnikami, dwaj Zergowie. Zwróćcie uwagę przede wszystkim na to, na dialog, który się wypuścił. Mój znajomy zasugerował, żebym robił szybko muty, czyli latające mutaliski. Wyraziłem się tak religijnie, Jezu, on się będzie bronił oczywiście. Chciałem mu zasugerować, że w grze bardzo istotny jest tak zwany scouting, czyli poznawanie tego, co robią nasi przeciwnicy. Mój sojusznik nie miał jednak takich zamiarów. Oczywiście kontynuując nasz dialog, zapytałem go, ale jakże to? Zrobię muty, a oni zrobią anty-air, więc, czyli przeciwpowietrzne jednostki, co się wtedy podzieje? Zobaczmy, co odparł mój kolega. Idź sprawdź Overlordem, tak przetłumaczyłem ten dialog. Napisałem mu, żebyś sam poskautował, ale on na to zaczął nas tutaj bunkrować. To wszystko są oczywiście gry 2 na 2, boże, fast turret. W wersji random, to znaczy dostaję losowego sojusznika, co ma swoje plusy, bo zawsze gram z ludźmi o różnych charakterach i tak dalej, ale i minusy, bo w mojej lidze, czyli teraz jest to już złota, niewiele się zmieniło, przeważnie są to potworni lamerzy. Gra toczyła się w najlepsze i zasugerowałem mu do diaska, jakże to jest, przecież nie mogę się wydostać, a muszę sprawdzić, co robią moi przeciwnicy. A i pisałem o tym mówiłem o tym dramacie związanym z randomem i dramat tu jest taki, że moi przeciwnicy okazali się tak samo lamami. Gdybym grał z normalnym człowiekiem, bez problemu bym ich pokonał. Niestety nie dane mi to było, więc zabunkrowaliśmy się i z tego co zrozumiałem, bo przeniknąłem mojego przeciwnika, doszedłem do wniosku, że chce ze mnie zrobić taką roszpunkę, uwięzić mnie w wieży, poczekać aż narobię tych mutalisków i będziemy sobie romantycznie latać z naszej mapy i tak dalej. Oczywiście nie za bardzo podobała mi się rola roszpunki, więc postanowiłem rozwalić jeden z pylonów.
Zobaczyć, co się dzieje na świecie. Nie wolno siedzieć w domu, siedzenie w domu jest złe. To jest coś potwornego. No i tutaj zrobiło się to, do czego dochodzę. Więc wyruszyłem radośnie posprawdzać, co się podziało. Rozstawiłem moje kochane zerglingi.
Della mia reputazione
Tymczasem mój kochany przeciwnik.
senza Figaro non s'accade
To jest w ogóle przypowieść o tym, uwaga, pauza, jak szybko biegnie informacja od zdarzenia do jego mózgu.
del pettine di giorno, della chitarra col favor
Minęły jakiś już czas, moje zerglingi się w miarę rozbiegły, ja kontynuowałem badanie tego, co się dzieje.
far piacere vita, oh che mestiere!
Tymczasem po chwili. Dlaczego zniszczyłeś mojego pylona?
Presto bottega
I zanim zdążyłem odeprzeć, już tak religijnie, wulgarnie, mój kolega wyszedł obrażony. Uroki randoma, hello, i to właściwie koniec opowieści. Natomiast z cyklu miła społeczność StarCrafta, moi przeciwnicy, kurczę, to w sumie z takimi z chęcią bym pograł.
intendo
Na końcu walki, która przebiegła, zaraz wam pokażę, jak poprosili mnie o relację z tego, co się stało, bo to nawet z ich strony było zabawne. Koniec końców nie byłem w tak złej sytuacji, bo tutaj, uwaga, będą mądrości moje StarCraftowe. Kiedy traci się,
poter del mondo
kiedy jeden odchodzi, drugi dostaje niejako bonusowo jednego expa.
miseria,
Mają wspólny portfel, mogą się wspólnie rozliczać, prawie jak małżeństwo. Więc udało mi się odeprzeć nieco fal ataków moich przeciwników. Zresztą z takim defensem nie było to żadnym problemem, biorąc pod uwagę, że chłopcy naprodukowali mnóstwo zerglingów, więc troszeczkę się pobroniłem.
io di questa invaghito
Próbowałem nawet jeszcze bardziej expić. Popełniłem kilka błędów, mianowicie poszedłem niepotrzebnie w mutaliski, by ich coraz szybciej dorwać. No i w sumie to koniec. My przeskoczymy na koniec, kiedy już dostawałem, wszystko bolało i tak dalej.
Petto, siete ben fortunato, sui maccheroni il cacio v'è cascato.
Było oczywiście kilka bohaterskich akcji, jak ta tutaj z moimi infestorami, których powoli odkrywałem,
Insomma, il facendier di
które chyba tutaj akurat za bardzo nie powalczyły, natomiast udało mi się ściągnąć kilka mutali. No ale jak to się ładnie mówi, które to powiedzenie powtarzam któryś raz, i Herkules dupa, kiedy ludzi kupa, więc po prostu, no właśnie, to co mi nie przechodzi to limit jednostek żywienia, więc oni tak czy siak mają ich więcej.
fra momenti io torno.
Tak więc przegrałem, na koniec opowiedziałem im moją historię.
Io venisse a ricercarmi che m'aspetti.
A odbyło się to w miłej atmosferze, to znaczy ich wojsk panoszących, pustoszących moje krainy. I tutaj jest uroczy przebieg, co stało się z twoim partnerem. Ja uśmiechnąłem się zalotnie i powiedziałem, oni oczywiście, proszę powiedz tato. Ja mówię, no zablokował bazę, więc musiałem się uwolnić, ale tę historię znacie. Cóż, dziękuję wam za oglądanie tego materiału i zapraszam na kolejne z mojego kanału. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć!
La ragazza. Bene, bene, tutto giova saper. Ora pensa.